Cóż, zacznijmy więc od tego, o czym jest ten film. Kontekst jest taki, że mamy pewną starzejącą się gwiazdę fitness, którą gra Demi Moore. Demi Moore ulega wewnętrznej presji chęci bycia sławnym, ponieważ chce zachować pozycję, chce cały czas być sławna. I ewidentnie widzimy, że nie ma nic poza tym w jej życiu. Jedyne, czym jest, to jest osobą uwielbianą przez tłumy. I kiedy starzeje się i to uwielbienie znika, ludzie o niej zapominają, nagle pojawia się pewna substancja, która może zmienić ją, dosłownie ją zmienić, w młodszą, lepszą wersję siebie. I tą młodszą wersję siebie gra Margaret Qualley, być może źle wymawiam jej nazwisko, może kojarzysz ją z filmu Pewnego razu w Hollywood, tam grała Pussycat, hipiskę, albo z Nice Guys, Równi Goście, tam też chyba ona tam grała. W tym wypadku gra Sue, jest to alter ego Demi Moore w tym wypadku, która jest jej właśnie młodszą, atrakcyjniejszą wersją, ale też bardziej radykalną, jeśli chodzi o pokazywanie ciała, co jest moim zdaniem bardzo, bardzo istotne tutaj. Ale o tym powiem trochę później w interpretacji filmu. Idea jest świetna. Zażywasz substancję i dosłownie z ciebie powstaje twoje alter ego. Masz dwie wersje osoby. Idea jest taka, i to jest złota reguła, która jest bardzo mocno zaakcentowana na początku filmu.